Z tej strony Ela, na moim kanale ze mną jest, a dokładniej Hania, ze mną jest Jurson i Natka.
Mi się w ogóle coś dziwnego z głową stanęło. Oglądajcie, widzowie, patrzcie na mnie, piękna jestem.
O, pokażę.
Oczekuję, no jestem brzydka. Mój prawdziwy skin jest lepszy.
Tak.
Chcieliśmy wam zdradzić kody na czerwiec, ale niestety nie znaleźliśmy ich.
Do dorsów, żeby jakieś revive'y mieć darmowe. No ale nie udało się znaleźć.
Coś w tym
Dobra, i teraz idę do środka.
Dobra.
To gdzie idziemy?
Ja tworzę windę.
Chyba że wejdziemy do tego dla 4 osób i może ktoś się dosiądzie.
Dobra. No, do trzech.
Nie, bez sensu.
Albo do trzech po prostu.
No.
Pomagajcie do windy. Stworzyłem windę.
O, dobra. Jestem.
Dobra.
Jej!
No i idziemy.
Dobra, mi się koszmarnie długo będzie ładować.
My to na NAELPA nagrywamy. Na NAELPA, tak? Tak, tak.
Tak, tak.
Tak?
Tak.
<laughs> Tak.
Posłuchajcie mruczenia mojego kota.
No to może teraz ogłosimy to o Jołci. Coś to przykre się stało, ale no chyba trzeba powiedzieć.
Możemy. Szach nie ja. No.
Niedawno na NAELPie pojawiło się właśnie pasowanie na nowych członków NAELPy, gdzie właśnie pasowany został Jurson.
No chyba
Jejku, jak ty wyglądasz.
to jest.
No i właśnie została jeszcze Jołcia pana, no i ten nóż.
O, Timothy, co za gnój!
No czemu nie mogę tego otworzyć? O.
Otworzyłem.
A no, tak. No i właśnie zdarzały się u nas takie zachowania. No nie będę mówić dokładnie, ale to nie było tylko na filmach. To się zdarzało ogólnie w prawdziwym życiu i to były dość przykre rzeczy i Jołcia no, została wywalona z NAELPy.
Mhm. Tak.
To już się działo od jakiegoś czasu. Nie patrz, no nie, tam jest ten Ice. Nie, jak to, ten niebieski. No.
W szach nie ja.
No oczy!
Tak. Tak. No i właśnie Julcia robiła nam niezbyt czasem miłe zachowania i to już działo się od jakiegoś czasu, więc no, została po prostu wydalona, tak to nazwę, z NAELPy.
Tak. Mhm. Ale spokojnie, bo jest nowych 2 członków, ale jeszcze nie będę zdradzać imion. Dowiecie się niedługo.
I robimy zapowiedź wielkiego filmu NAELPy, gdzie prawdopodobnie będą wszyscy członkowie
Tak.
No.
i on odbędzie się 9 czerwca.
Mhm.
Nie wiadomo, kiedy to się zwróci, ale prawdopodobnie 9. Czekamy na wyświetlenia.
Tak.
O, i widzowie, jeśli chociaż na jednym filmie, może to być też shorts, zdobędziemy na NAELPie milion wyświetleń, to właśnie będziemy mieli, mamy w sumie już menadżera, ale jeśli będziemy właśnie mieć to milion wyświetleń, on zacznie nam płacić.
No, czekamy.
I to może być pod byle jakim filmem. Masz klucz? Dobra.
Tak, a jak zacznie płacić, będą o wiele lepsze filmy. Uwierzcie.
Lepsze mikrofony i tak dalej.
Tak, wszystko. Jakość.
A jakość, no. Pedro, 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 Pedro.
Ej, w ogóle liczcie, zapominamy o liczeniu drzwi. 12.
Trudno. 13. Miga, miga.
Serio? Dobra.
Dobra, jestem.
I co, leci?
Nie zginę tym razem.
Dobra, leci.
No.
Ej, czemu? Wszedłem do szafy i wyciągnął mnie.
Serio? Ej, kurczę, ja nic nie widzę.
Tak.
Ciało!
O, gdzieś weszłam w coś.
Dobra.
Chyba muszę się teraz schylić.
Widzę twoje ciało.
<gasps> Matko, psyt był, jeju.
Przyglądam się.
A macie moją zapalniczkę?
Nie.
Ja nie używam rewolweru.
A, dobra. To mam.
Jakiś obraz. Kurczę, ej, bo ja nie wiem, gdzie ja jestem. Mam problem.
Poczekaj, pójdę do ciebie jakoś.
Tam się coś podświetla. O, dobra, widzę.
Dajcie się.
Widzę światło. Idę.
Idź do światła.
I teraz C.
Do światła. O tu, patrz. Patrz tu.
Ej, a jak wstać?
Taki ładny był.
O. Bo jakoś mi nie działało. Dobra, chodź. No to przynajmniej popatrzy. Chwila, to teraz trzeba.
Halo?
No jestem, przepraszam.
Dobra.
Idę już.
No, liczyć trzeba było drzwi.
14. O nie, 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 nie. Ej, mam dosłownie na końcówce życia, bo nie w te drzwi weszłam.
Poszukaj plasterka gdzieś, poszukaj plasterka.
Zróbcie na słuch. Na słuch zróbcie.
16 czy 15?
No co?
Na słuch. Zbliżcie się do ściany, do takiej ściany, do jednej z ścian, tylko tak, żebyście nie wchodziły do drzwi. I słyszysz jakieś skrobanie?
Nie.
To może to będzie te, ale jeszcze do drugich pójść.
O, to nie. Czyli 16.
Jejku, ale się przestraszyłam. Ale się przestraszyłam.
Czyli jest 15.
No to Jurson będzie lepiej drzwi.
Dobra, 15. Dobra, 15.
Dobra.
Mamy obraz i niesiemy go...
Obrazy! Chwila
Wracam i szukam rzeczy.
Dobra.
O, mam.
otchmienia.
I tyk.
No to jest tam! Po drugiej stronie.
No gdzie? No nie mogę.
Po drugiej stronie.
Tyk.
A. No. Tak to się robi.
I teraz 16.
16.
Nie, dobra, już po mnie ogólnie. Nie umiem tego na komputerze.
Ja nie umiem na komputerze.
Ale nie, bo w sumie nie było oczu.
Dobra, nie ma sika.
Dobra, okej.
Ja nie umiem na komputerze przechodzić sika.
Ej, mam wrażenie, czy migało?
Ja też mam takie wrażenie.
To nie migało, nie migało. Jest teraz ciemny pokój.
Dobra.
Kto idzie?
No idźcie do tej piwnicy. Wy dwie możecie pójść, bo będzie szybciej.
Tak.
Nie znajdziecie.
I nikt się nie pogubi. A nawet jeśli, to przynajmniej będziemy w tym razem.
Ojej.
Czekam tu, żebyś widziała, żebyś nie myślała, że to złe wejście.
Dobra, tutaj jest złe wejście.
O!
Jeszcze tu po prawej macie.
O!
No w tym samym miejscu, co ja, gdzie szukałem. Się zrespiła.
Dobra. A czekaj, bo <laughs> nie w tą stronę.
Nie.
Tu jest 20.
20. Migało? Bo mi się zacięło w pewnym momencie. O, monety.
I też się zaci...
Dobra.
Dobra, nie będę już odblokowywać tamtego.
22. Ej, zaczekajcie, bo tutaj lubi być krucyfiks. Poszukajcie.
Dobra.
O, migało.
Nie no, teraz to migało. Kurczę, gdzie szafa?
Pod łóżko!
Natka, zdążyłaś?
Tak, a ty?
Dobra, też.
Uff. Idę w stronę światła.
Ej, tam jest duża ruda golda po prawej! No, tam! Z diamentami, idźcie tam, wejście.
Dobra.
Ona daje 125.
Gdzie ja mam iść?
Ej, słuchajcie! Nie liczyłem drzwi.
Nie, są 25.
Tak.
A, dobra.
Ej, weź na mnie poczekaj.
Mam dla was taką...
O, oczy.
Bardzo szybki sekret.
Nie.
Bardzo szybko się pojawiają.
Dobra, zaraz będzie po mnie.
Zaraz po mnie też, ja nie umiem przechodzić sika.
Ja umiem, tyle że ja miałem...
No i teraz najgorzej.
Nie macie lockpicków?
A dobra, klucz trzeba znaleźć.
W ogóle ja mam dla was taką informację. Jak macie te klamki, to ile wy ich macie? Bo ja mam ich równo 666.
180, tak, 180.
Ja nie wiem, muszę się teraz skupić. Tam już była.
Ja mam 666.
Może tam?
W ogóle tylko bądźcie czujni, bo możecie też się przestraszyć, gdy napotkacie pana pajączka, Timothy'ego.
Ja, o nie, ja wiem. Coś się boję.
Natka! Przegapiłaś, w tamtym pokoju był, co ty byłaś?
Naprawdę? Ty?
No tam, nie w tym. No i tutaj, tu w tym, bez podpowiedź.
Aha.
Ej, wciskam ciągle i nie mogę.
Gdzie to jest?
Na łóżku nie ma? To jest w następnym. To jest w następnym. To jest w następnym.
Aha. No bo podświetla się.
Ej, a tylko się spytam, jak jest ten pająk, to jakby on zadaje?
No. Ta, no.
Tak, tak, ale nie możesz od niego zginąć.
Dobra, mam.
Tylko jak mi zada, <laughs> bo ja mam dosłownie ćwierć życia.
Ale mówiłem, że on nie może cię zabić jakby.
Aha, czyli zadaje mi tyle, żeby mi zostało.
No nie mogę tego otworzyć.
No.
O. No nie, nie, to nie ten pokój.
No, ale już też miałam to uczucie takie.
To ja też jakby to było.
Ciekawe, co tam jest.
Monetka! Kolejna monetka. Ja mam wrażenie, jak ja patrzę na kamerkę Natki, to mam wrażenie,
Szukam. No.
Wyjdź.
jakbyś jadła te monety.
<laughs>
Musi to dziwnie wyglądać. Szukam świecących się rzeczy.
O, mam plasterek, fajnie.
O.
Tak od razu nie ma podpowiedzi jak coś, nie?
Aha. No.
Trzeba trochę posiedzieć w pokojach.
Nie, no ja wiem, wiem. Za kogo ty mnie masz?
W ogóle, jak chcecie, to byśmy musieli wtedy mieć krucyfiks, ale taka propozycja, nie wiem, jak byśmy go zdobyli, ale zrobić jakiś odcinek, na którym będziemy łapali potwora, który już jest bardzo dawno, a prawie nikt o nim nie wie.
Mhm.
No.
No.
Tylko że trzeba w pokoju 13 siedzieć godzinę.
No. Serio?
Oho.
Nie.
Tak!
No to trochę zleci.
No to byśmy włączyli, po prostu siedzieli i potem.
Powinna już być gdzieś podpowiedź. Tam jest po drugiej stronie podpowiedź.
Idę na... Nie widzę nic, idę przed siebie.
Do 29 idziecie. No tam idź prosto.
Proszę.
Za 10 metrów no, do tyłu, dobra, do tyłu.
Nawigacja.
Do tyłu! No dobra, nie no, dobra. O tak, nie, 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 nie do tego, nie do tego, nie do tego. Zawracaj. Tak, tu. Przechodź do następnego pokoju. Przechodź, bo tam jest podpowiedź.
Aha, aha.
Idź w lewo.
O, dobra. Poczekaj.
Aha.
Idziecie do 29. Natka, ile masz życia?
Okej. Dużo, więcej niż Ela. Hania.
Zobaczycie na filmie.
Nie tak otwier...
Kurczę, nie no, teraz będzie. I miałam wrażenie, że chyba miga. No teraz to na pewno. Nie możecie mi powiedzieć, że nie migało.
Dobra, chowajcie się. To nie jest od oczu. Natka za szybko.
To nie jest od oczu.
To nie jest od oczu.
Na pewno?
Biegnie ktoś? Czy nie biegnie coś?
Czekajcie.
To już wchodzę i wychodzę.
To może być, ale nie wiem do końca, czy to nie... Bo teraz jak są oczy, to może być rush.
No już.
Dobra, wychodźcie. Idźcie.
Najwyżej nie piję.
Tak, najwyżej nas zabije. Nie!
Nie.
Dobra, pa!
Koniec już nie. Nie.
Ej, nie!
Ale długi ten odcinek będzie?
Dobra, pa widzowie!
Ile?
Pan prawie.
Mówcie sobie, która strona.
Pa widzowie!
No nie.
A może?
I tak lepiej ci idzie, Natka, i lepiej ci idzie niż Hani. Zła strona.
To znaczy lewa.
Dobra. Ale może się uda Natce.
Dobra.
Chcecie jeszcze raz zagrać?
Nie, ja też złapana.
No.
Chcecie jeszcze raz zagrać?
Nie, dobra, tak.
Robimy drugą rundę.
Tak.
Zagraj znowu, kliknijcie.
Okej. Zagraj znowu.
Ale dobra, nie jest źle. 37.
No.
Dobra. Teraz nie chwilę od raszu.
Ja też. Będziesz najlepszym przewodnikiem.
Nie będę nic brał. Nie biorę nic, bo ja nie będę psuł mojej przepięknej listy.
Jakiej?
666.
A.
A.
Ja mam 2, 6,
I tak zaraz mi się zepsuje.
Klucz, bo ja nie umiem otwierać.
6.
To aha, bo wy nie chcieliście.
Jak wygląda z tej perspektywy.
Co się gapisz?
Przysiady. Jestem taka malutka. Ten świat wydaje mi się taki wielki, choć ja jestem tak naprawdę takim małym krasnoludem. Idę za wami.
Najpierw w lewo, potem w prawo, nic nie jedzie, potem w lewo.
Jestem takim malutkim krasnoludkiem, który tak sobie idzie i idzie. Za tymi kotami i kobietami, chociaż sam jest gęsią. Idę naprzód.
5.
Gdzieś.
6,
Wszystko moje.
Jejku, myślałem, że coś...
11,
11.
12.
Nie czekać na mnie.
Czekamy na górze.
Co jest?
Ojej, no dobra.
12.
12. No i teraz sobie tak szybko nie powiemy, tego mamy tutaj.
Ja idę jedną stroną, ty idź drugą.
A ja czekam na was.
Ja idę tędy.
No nie ma. No po co szłeś tam, gdzie ja?
Ja tam miałem być. Dobra, tu jest.
Dobra.
Okej.
Mi twoja głowa, Hania, przez moją przechodzi.
No właśnie wiem.
Twoją też tak było. Dobra, zaczekajcie. Idziemy do 14.
Tak.
Tu jest 14.
Już szła.
O, zamrygało.
Nie no, teraz to migało.
No. No idź, szerz. Dobrze, bo już mi się kończyło. O, widzę Hanię.
No, mi już zaczynało pulsować. Nie, no znowu.
Ile można? Nie idź tam, gdzie ja tym razem.
Ja idę prosto.
Dobra.
Ja czekam.
Nie ma. Nie ma tu.
Mam.
Dobra.
Zaczekajcie na mnie, aż ja wyjdę.
Okej.
Gaz, gaz, gaz.
Aj!
Oczy?
Aj, tam jest. Idę za stopami Hani.
Ej, zaczekajcie, stop!
O.
Zaczekajcie!
Psyt.
Haha.
Miałam psyta. O, idziesz. No, dobra. Ja psyta. O, ma... Co jest?
Jaki zarezerwowaliście sobie pokój? Bo ja sobie ten numer 100 zarezerwowałem i nie wiem, czy w końcu do niego dotrę, czy nie.
Jaki pokój zarezerwowałeś? 100?
Chyba ten najkrótszy. 100.
A.
O, mrygało. No tak szybko.
Dobra, uwaga.
Teraz.
Okej.
22, dobra. Idziemy do 23.
Ciągle teraz mi się zdaje, że ten pająk nie wyskoczy.
Ile macie życia, bo ja całe?
Ja... Ten ice mi zabrał.
Ej, w ogóle miałam przez chwilę wrażenie, że za jednymi drzwiami widziałam pająka.
A dużo?
Tak ćwier?
I to było dziwne. Jakby nawet mi troszkę nie zadał, ani jakoś mi nie wskoczył czy coś. <laughs>
Dobra, gdzie jest do jasnej ciasnej ten?
O! To, a nie, to nie podpowiedź.
Masz łóżko. A nie, to nie to.
<laughs>
Ja też tam poszłam. Już byłam taka głupia i naiwna.
Nie no, o. Coś kliknęłam przy okazji. Nie no, gdzie to jest?
Nie ma.
Aha, i tu jest klucz.
Gdzie jest? Masz?
Mam klucza.
Okej.
Jestem wielkim klucznikiem.
Nie te drzwi, tutaj. Dobra.
Ej! 24. Idziemy do 24.
W prawo, lewo można iść.
To jest 23.
Czyli 24.
Tak.
Otwieram szafki.
Dobra, chodźcie.
Dobra, ja już idę.
Ej, ale z dwóch stron było 23. To nie było zbyt podejrzane?
Było.
Czy trochę.
O.
Idę za tobą. No gdzie idziesz?
Gdzie mamy?
Odcyknęło.
Idę na ślepo. Tam były.
Weszłam w ścianę.
Otwarłam.
Ej, kurczę, nie wiem.
Od razu się. Od razu, a nie.
O!
Nie. Dobra. Jest jasność.
No wreszcie, <laughs> myślałam, że to się nie skończy.
Jest ósme.
Znowu ciemno. Ale zdążyłam zobaczyć, iście prosto. Jakoś, wiecie, weszłam, było wszystko git, nagle się to światło wyłączyło, ale ja jakby zdążyłam jeszcze zobaczyć.
Super.
Ej, psyk mi zabrał tyle życia. Mam dosłownie tak mało. Jeszcze jak ten pająk mi wyskoczy. Jak coś, to plasterek może być dla mnie?
No.
Dobra, ale...
Chyba że będzie... O, mam klucz.
Ej,
Okej.
taka ciekawostka. Ci, co mają mniej życia, zawsze, zawsze, zawsze zostają.
Co dostają? Bo ja tu mam... O, oczy.
A jest.
O nie. Kurczę, mignęło.
O!
Chować się. I uwaga, patrzcie, biegnie.
Nie wiem, czy to od oczu, czy co. O! Tak.
Ej, ale te oczy trochę dodają takiego blasku i prawie wszystko widać.
Ej, to były ile drzwi?
Chyba 31.
30. 33 były.
A.
Idziemy do 34. Które są tutaj? Tutaj są ile? Tutaj są 34, a jeszcze tam jakie są? Po tej stronie?
Jest 33 i tam 33, czyli
33.
No to
34.
czas, to musimy iść do 34.
Ej, bo miga.
O. Nie wiem, czy to nie... To chyba jest od oczu, bo na obrazach...
Tak, bo...
Na obrazach nie wiem.
No bo tu nie ma szafy jakby. Tu jest dobrze. Tu jest dobrze. Aha, żadnego obrazu nie zdążyłam nawet wziąć.
A gdzie jest Jurson? Okej.
Nie, dobra.
Nie.
Nie!
Żegnamy się, widzowie.
Dobra, zaczekajcie, zaczekajcie. Zaczekajcie. Dobra.
Idzie. Dobra, idę też z tobą. Poczekaj. No nie zdążyłam, mówiłam poczekaj. Jejku.
Oj. Prosto?
Dobra. Po mnie. Kto przetrwał?
Czemu on mnie wziął?
Ja.
Ja go w ogóle jego kroków nie słyszałem.
Ale w ogóle wiecie, co jest najgorsze? Że ta gra jest jakby na dźwięk.
Boże.
To żeby było słychać dźwięk w filmie, ja nie mogę grać dźwiękiem. I to jest najgorsze. Kurczę, wszyscy.
Dobra, to chyba koniec tego odcinka.
Tak, że ja... Dobra, wy... Tak, widzowie, tak. No dobra, widzowie, jeśli chcecie więcej odcinków z Jursonem i chcecie poznać nowych członków NAELPy, koniecznie zostawcie pod tym filmem dużo wyświetleń, dużo lajków, dużo...
Mhm. I zasubskrybujcie nasz kanał i wpadajcie też na nasze osobne.
Tak, linki zostawiamy wam w opisie. Pa!
Chyba. Pa!